Pan Wiśniewski.
No idź, to szansa twoja jest. Życiowa.
Żółto-niebieskie to nasze barwy królewskie! Żółto-niebieskie to nasze barwy królewskie! Żółto-niebieskie to nasze barwy królewskie! Żółto-niebieskie to nasze barwy królewskie!
Młody, chodź. Nie bój się. Jaj. Chodź, młody.
I zmiana, o której wcześniej mówiłem, Kuba
Możesz, możesz, chodź, nie bój się. Boisz się? Ja ich pobiję, jak będziesz się. Nie bój się. Nie chcesz? Chyba, że nie. A gdzie jest mój kolega?
A wchodzi za Daniela Nojka.